Aby zamontować kulkę bądź inną przynętę do haka, nie zawsze niezbędny jest włos i stoper. Mamy w ofercie <laughs> taki sprytny gadżet, który umożliwia nam szybki montaż przynęty i jest pewną alternatywą do tradycyjnego włosa. Gumowa opaska, bo o niej mowa, składa się z silikonowej obręczy, takiego wypustka z małym otworem, przez który przewleka się haczyk. No jest to produkt przeznaczony przeważnie do przynęt typu dumbbell i peletów. Pokażę sposób montażu. Przez tą specjalną, przez ten specjalny otwór przewlekamy haczyk. No, nawlekam. No i ustalam to na jakiejś pożądanej odległości, na której zamierzam umieścić przynętę. No i założymy takiego dumbbellka. Ok, udało się. No w sytuacji, jeżeli zdecydujemy się na użycie przynęt okrągłych, to należy wiertłem bądź jakimś nożykiem no, wyżłobić rowek wzdłuż przynęty, aby, aby nie ześliznęła się z tej gumki. W sytuacji, kiedy taka kulka poleży w wodzie, kiedy przynęta lekko napije się wody, jakby wciągnie gumkę troszkę do wewnątrz i, i, i jakby ten montaż będzie pewniejszy, bardziej stabilny. Ok, jest.